Błażej Szubstarski, organizator turnieju Grand Prix Gminy Tarnowo Podgórne. Możesz coś powiedzieć w ogóle o tym turnieju? Jaki to jest cykl, z ilu turniejów się składa?
No i jest bardzo mi miło zorganizować już piątą edycję Grand Prix Gminy Tarnowo Podgórne w siatkówce plażowej. No, turniej składa się tak naprawdę z czterech osobnych turniejów. Pierwsze dwa turnieje są to turnieje eliminacyjne. Pierwszy z nich rozgrywany jest właśnie na turnieju Tarnowskich Term, na których właśnie zakończył się pierwszy z naszych turniejów eliminacyjnych. Z 24 drużyn 8 najlepszych awansuje do wielkiego finału. Za tydzień spotykamy się na boisku u sołtysa Tarnowo Podgórnego na ulicy Ogrodowej, gdzie 16 drużyn będzie walczyło o awans do wielkiego finału. Z tych 16 drużyn 6 najlepszych awansuje do finału. I już za 2 tygodnie, w dniu 19 czerwca na plaży Tarnowskich Term odbędzie się wielki finał, gdzie 16 najlepszych drużyn wyłonionych w eliminacjach będzie walczyć o tytuł najlepszej pary w gminie Tarnowo Podgórne.
Jest to już piąta edycja tego turnieju. Skąd zrodził się w ogóle pomysł na taki turniej?
No generalnie nie jestem rdzennym mieszkańcem Tarnowa Podgórnego, wprowadziłem się tu jakieś 7 lat temu, no i zauważyłem, że jest koszykówka, jest piłka nożna, są różne inne dyscypliny. Stwierdziłem, że warto by było spróbować wypromować tą dyscyplinę akurat, która jest akurat moją pasją, moją ulubioną dyscypliną. No i udało się, tak? Dostałem zgodę oczywiście władz, którzy bardzo dużo osób mi pomaga. Serdecznie dziękuję wszystkim sponsorom, gminie Tarnowo Podgórne oczywiście za umożliwienie. Jak widać, całkiem niezłym, wydaje mi się, ostatecznie dużo, dużo bardzo jest chętnych, dużo ludzi przychodzi oglądać siatkówkę plażową, jest to bardzo widowiskowy sport, także no, mam nadzieję, że wszystkim się podobało.
Skoro mam Cię od razu przed kamerą, zapytam jeszcze o jedno. Tarnowia, Volleyball Tarnowo Podgórne. Mistrzowie Wielkopolski trzeciej ligi. Czy zgłaszając zespół do rozgrywek, zakładaliście taki cel, żeby wygrać tę ligę?
Znaczy, właściwie bez założenia podchodziliśmy do tego sezonu, no, był to tak naprawdę debiut. No, w miarę jedzenia apetyt rośnie, więc stwierdziliśmy, dostaliśmy oczywiście zielone światło od gminy, że nie mamy odpuszczać w żadnym wypadku, mamy grać jak najlepiej potrafimy. Co prawda, no, bardzo niewiele zabrakło do awansu, ale no, jeżeli uda się, jeżeli otworzy się furtka, będziemy się starać walczyć o tą drugą ligę. Na poważnie.
Tego w takim razie życzę i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.